Zadanie szóste. Zapisz liczbę w postaci a pierwiastków z b. No okej. No to jedziemy. siedem pierwiastków z pięciu, dodać pierwiastek z dwudziestu. No to jest siedem pierwiastków z pięciu. No i musimy pierwiastek z dwudziestu jakoś zapisać. dwadzieścia to jest cztery razy pięć. Z czterech pierwiastek to jest dwa. No i siedem i dwa to dziewięć pierwiastków z pięciu. To już była taka mała podpowiedź, bo mieliśmy e, pierwiastek z pięciu w pierwszej tutaj części. No to lecimy dalej. Pierwiastek z czterdziestu ośmiu odjąć pierwiastek z dwudziestu siedmiu. czterdzieści osiem to szesnaście razy, razy trzy miało być. A dwadzieścia siedem to dziewięć razy trzy. Czyli mamy szesnaście, czyli cztery pierwiastki z trzech, odjąć dziewięć, czyli trzy pierwiastki z trzech, to jest po prostu pierwiastek z trzech. Kolejne pierwiastek z dwunastu dodać pierwiastek z siedemdziesięciu pięciu. dwanaście to cztery razy trzy, a siedemdziesiąt pięć to dwadzieścia pięć razy trzy. Pierwiastek z czterech to dwa, pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć, dwa i pięć to siedem, to siedem pierwiastków z trzech. Podpunkt D, pierwiastek z czterdziestu pięciu odjąć pierwiastek ze stu dwudziestu pięciu. czterdzieści pięć to jest dziewięć razy pięć, sto dwadzieścia pięć to jest dwadzieścia pięć razy pięć, pierwiastek z dziewięciu to trzy, pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć. trzy odjąć pięć to minus dwa pierwiastki z pięciu. No i znów kolejne, bardziej trochę rozbudowane. zero przecinek dwa pierwiastka z pięćdziesięciu dodać zero przecinek osiem pierwiastka z siedemdziesięciu dwóch i odjąć zero przecinek trzy pierwiastka z trzydziestu dwóch. Czyli mamy zero przecinek dwa razy pierwiastek z pięćdziesięciu to dwadzieścia pięć razy dwa, z dwudziestu pięciu mamy pięć, dodać zero przecinek osiem razy z siedemdziesięciu dwóch. siedemdziesiąt dwa to trzydzieści sześć razy dwa, z trzydziestu sześciu mamy sześć i odjąć zero przecinek trzy razy trzydzieści dwa pod pierwiastkiem to szesnaście razy cztery, z szesnastu mamy szesnaście razy dwa, z szesnastu mamy cztery. No i teraz zero przecinek dwa razy pięć to jest jeden, zero przecinek osiem razy sześć, sześć razy osiem, czterdzieści osiem, czyli cztery przecinek osiem i zero przecinek trzy razy cztery, trzy razy cztery, dwanaście, czyli jeden przecinek dwa. No i mamy jeden, dodać cztery przecinek osiem to jest pięć przecinek osiem, odjąć jeden przecinek dwa to cztery przecinek sześć pierwiastka z dwóch. No trochę wyszło krzywo, ale jest ważne obliczenia są. No i ostatni przykład.
trzy pierwiastki z dwudziestu, odjąć jedną trzecią pierwiastka z czterdziestu pięciu i minus pięć razy pierwiastek ze stu osiemdziesięciu. No i teraz tak, pierwiastek z dwudziestu to cztery razy dwa, czyli mamy, może tak, czyli mamy dwa pierwiastki z dwóch, cztery razy pięć, za dużo już, dwa pierwiastki z pięciu, odjąć jedna trzecia razy. czterdzieści pięć to dziewięć razy pięć, z dziewięciu masz, mamy trzy i odjąć pięć razy sto osiemdziesiąt, czyli trzydzieści sześć razy pięć, z trzydziestu sześciu mamy sześć. No i mamy trzy razy dwa, sześć pierwiastków z pięciu, odjąć jedna trzecia razy trzy, czyli jeden pierwiastek z pięciu i odjąć pięć razy sześć, trzydzieści pierwiastków z pięciu, sześć odjąć trzydzieści jeden, łącznie to jest minus dwadzieścia pięć pierwiastków z pięciu.